Radio Nadzieja.
Radio Nadzieja.
Wracamy do sytuacji na Ukrainie, gdzie nie ustają rosyjskie ataki. Wiadomo co najmniej o ośmiu ofiarach śmiertelnych i dziewięciu rannych. Na południe od Charkowa blok mieszkalny został uderzony przez bombardowanie. Dotychczas nieznana jest liczba ofiar. Ostrzelano też składy amunicji, między innymi w obwodzie winnickim. Ludzie uciekają z miast, na drogach wyjazdowych z Kijowa tworzą się korki. Sklepy spożywcze są opustoszałe, a mieszkańcy wypłacają swoje oszczędności z bankomatów. Prezydent Wołodymyr Zełenski podkreślił, że Putin rozpoczął wojnę z Ukrainą i całym demokratycznym światem. Zaapelował do Ukraińców, by nie poddawali się panice i robili wszystko dla wsparcia armii.
Radio Nadzieja.
Radio Nadzieja.